Witaj, z tej strony Anna Ewa Suska. Ja jestem mentorem biznesowym i trenerem biznesu. Jestem również właścicielką firmy Excellence Veil, która jest liderem na rynku szkoleniowym w Wielkiej Brytanii. Od wielu lat współpracuję z Patryk Kowalczyk Creative Agency, który jest głównym wykonawcą wszystkich materiałów brandingowych, jeśli chodzi o stronę, sklep, platformę edukacyjną mojej firmy. Patryk jest również osobą, która wykonuje te same prace dla wielu moich klientów. Chciałabym powiedzieć, że uważam go za bardzo taką osobę, która potrafi zrozumieć potrzeby klienta. Patryk jest bardzo profesjonalny, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, jest jego produkty i to, co oferuje, jest na bardzo wysokim poziomie. Profesjonalizm, skrupulatność, wysoki poziom, taki bym powiedziała również osobisty, to są cechy nie tylko biznesu Patryka, ale samego Patryka. Polecam Ci serdecznie jego usługi i oczywiście zapraszam do skorzystania z tego wszystkiego, co on oferuje, bo on jest ekspertem w swojej dziedzinie i uważam, że jednym z najlepszych na rynku, zarówno polskim, jak i brytyjskim, gdzie wspiera mnie i moich klientów. Dziękuję Tobie i oczywiście jeszcze raz polecam.